Mój drogi synu, istnieje cel i wielki powód, dla którego jesteś tutaj i wezwałem cię pilnie, ponieważ członek twojej rodziny jest w wielkim niebezpieczeństwie. Tak, to właśnie mówię. Nie jesteś tego świadomy, ale ja widzę, co ma się wydarzyć. Nie pragnę, aby moje dzieci ginęły, ale diabeł tego pragnie. Dlatego zwróć całkowitą uwagę na moje słowa, ponieważ to naprawdę bardzo poważna sprawa. Synu, mówię do ciebie teraz, ponieważ kocham cię miłością wieczną i widzę bitwy, które są niewidzialne dla twoich oczu. Wróg krąży jak lew ryczący, szukając, kogo by pożreć, i skupił swój wzrok na kimś, kto jest ci drogi. To nie jest moment na strach, ale na działanie, działanie duchowe. Postawiłem cię w tej rodzinie, w tym czasie, na taki właśnie moment. Ukochany synu, na końcu tego filmu proszę cię, abyś zostawił w komentarzach imiona osób, które najbardziej kochasz. Udostępnij także ten film 6 osobom, które są ci najbliższe. Będę się za nich modlił. Amen. Ukochany synu, jesteś moim naczyniem, moim wybranym narzędziem do wstawiennictwa i stawania w wyłomie. Być może zastanawiasz się, dlaczego objawiam Tobie tę sprawę, a nie komuś innemu. To dlatego, że wyposażyłem Cię w wiarę, rozeznanie i odwagę, by stawić czoła temu, co nadchodzi. Już wcześniej przechodziłeś przez próby i, choć mogłeś tego nie zauważyć, przygotowywałem Cię na ten właśnie moment. Widziałem Twoje serce, Twoją gotowość do szukania mnie i Twoje pragnienie posłuszeństwa mojemu głosowi. Dlatego powierzam Ci tę pilną wiadomość. To nie jest ciężar, lecz boska misja. Wzywam Cię, abyś powstał w modlitwie, wierze i autorytecie, ponieważ walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko zwierzchnościom, władzom i ciemnym siłom tego wieku. Słuchaj uważnie, mój synu. Wróg zastawił pułapkę, starannie zaplanowany atak mający na celu zniszczenie i rozpacz. Rozkwita w chaosie i zamieszaniu i wie, że jeśli zaatakuje Twoją rodzinę, może osłabić Twoją wiarę i odciągnąć Cię od Twojego celu. Ale ja jestem większy niż jakiekolwiek plany diabła. Przygotowałem już drogę ucieczki i daję Ci mądrość, byś mógł sobie z tym poradzić. Musisz być czujny, ponieważ wróg często działa subtelnie. Może używać nieporozumień, ran z przeszłości, a nawet pozornie niewinnych okoliczności, by siać niezgodę i tworzyć luki dla swoich ataków. Ale ja objawiam Ci to teraz, abyś mógł zamknąć wszystkie drzwi, które on próbuje otworzyć. Wzywam Cię, abyś modlił się jak nigdy dotąd, modlił się z gorliwością, pasją i wiarą. Módl się nie tylko o ochronę, ale o zbawienie duszy Twojego bliskiego. Ostatecznym celem wroga nie jest tylko wyrządzenie szkody fizycznej czy emocjonalnej, ale kradzież, zabicie i wieczne zniszczenie. On chce oddzielić moje dzieci ode mnie, ale ja już zapłaciłem cenę za ich odkupienie. Twoje modlitwy mają moc, nie przez Twoją własną siłę, ale przez krew Jezusa, która Cię okrywa. Kiedy modlisz się w moje imię, niebo się porusza, a siły ciemności drżą. Nie lekceważ mocy swojego wstawiennictwa. Dałem Ci autorytet, byś deptał po wężach i skorpionach oraz po całej mocy nieprzyjaciela. Użyj tego autorytetu. Zwiąż dzieła diabła w życiu swojego bliskiego i uwolnij moje błogosławieństwo, mój pokój i moją ochronę nad nim. Ogłaszaj moje obietnice nad swoim życiem, bo moje słowo nie wraca puste. Ono spełnia to, czego pragnę i wykonuje cel, dla którego je posłałem. Mów życie, mów nadzieję i mów zwycięstwo, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. Pamiętaj, jestem Bogiem, który wskrzesza umarłych, który wydobywa światło z ciemności i który zamienia żałobę w taniec. Wiem, że możesz czuć się przytłoczony, ale ja jestem z Tobą.
Nigdy Cię nie opuszczę ani nie porzucę. Jestem Twoim schronieniem i Twoją siłą, bardzo obecną pomocą w trudnościach. Oprzyj się na mnie, a dam Ci siłę, byś stał mocno. Nie polegaj na swoim własnym rozumieniu, ale zaufaj mi całym swoim sercem. Poprowadzę Twoje ścieżki i dam Ci mądrość, której potrzebujesz. To nie jest bitwa, którą toczysz sam. Ja walczę za Ciebie, a moi aniołowie obozują wokół Ciebie i Twojej rodziny. Jesteś więcej niż zwycięzcą przez Chrystusa, który Cię kocha. Bądź cierpliwy, moje dziecko. Odpowiedzi na Twoje modlitwy mogą nie przyjść natychmiast, ale nie ustawaj w czynieniu dobra. Wytrwaj w modlitwie, bo ja działam za kulisami w sposób, którego nie możesz zobaczyć. Układam okoliczności, zmiękczam serca i kieruję wydarzeniami dla mojej chwały i Twojego dobra. Nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, wiedz, że poruszam góry w Twoim imieniu. Twoja wiara jest wystawiana na próbę, ale również wzmacniana. Przez tę próbę wyjdziesz silniejszy, bardziej oczyszczony i głębiej zakorzeniony we mnie. Chcę także, abyś był światłem w swojej rodzinie. Pokazuj im moją miłość poprzez swoje czyny i słowa. Bądź cierpliwy, życzliwy i wybaczający, nawet gdy jest to trudne. Niech widzą mnie w Tobie. Twoje życie jest świadectwem mojej łaski, a Twoja wierność może przyciągnąć ich bliżej mnie. Nie zniechęcaj się, jeśli nie odpowiadają od razu. Czasami potrzeba czasu, aby serca się otworzyły i oczy zobaczyły prawdę. Ale ja działam w ich życiu, nawet jeśli tego nie widzą. Twoja rola to kochać ich, modlić się za nich i ufać mi, że zrobię resztę. Nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Strach nie pochodzi ode mnie, ale od wroga. Nie dałem ci ducha strachu, ale mocy, miłości i zdrowego umysłu. Trzymaj się tej prawdy. Gdy lęk próbuje się wkradać, przypomnij sobie moje obietnice.
Jestem Twoją tarczą, Twoją twierdzą i Twoim wybawcą. Żadna broń ukuta przeciwko Tobie nie ostoi się, a każdy język, który powstanie przeciwko Tobie w sądzie, zostanie potępiony. To jest Twoje dziedzictwo jako mojego dziecka. Chcę także, abyś podjął praktyczne kroki, by chronić swoją rodzinę. Bądź czujny na wpływy w ich życiu. Wróg często używa ludzi, sytuacji, a nawet rozrywki, aby siać zniszczenie. Bądź ostrożny wobec tego, na co są narażeni, i prowadź ich ku temu, co jest dobre, czyste i święte. Największe bitwy często toczą się w małych, codziennych decyzjach. Nie lekceważ siły konsekwencji i wierności w drobnych rzeczach. Ponad wszystko, miej oczy utkwione we mnie. Nie pozwól, aby ciężar tej sytuacji odciągnął cię od twojej relacji ze mną. Spędzaj czas w mojej obecności, bo tam znajdziesz pokój, siłę i jasność. Moje słowo jest lampą dla Twoich stóp i światłem na Twojej ścieżce. Rozważaj je dniem i nocą i pozwól, aby prowadziło Twoje kroki. Jestem Twoim pasterzem i poprowadzę Cię nad spokojne wody. Odnowię Twoją duszę. Nawet pośród burzy możesz znaleźć odpoczynek we mnie. Pamiętaj, moje dziecko, to nie jest koniec. Może wydawać się, że przechodzisz przez ciemny i trudny czas, ale ja jestem Bogiem przełomu. Specjalizuję się w odwracaniu niemożliwych sytuacji. To, co wróg zamierzył na zło, ja obrócę w dobro. Działam we wszystkim dla dobra tych, którzy mnie miłują i są powołani według mojego planu. Zaufaj mojemu czasowi, bo wszystko czynię pięknym w swoim czasie. Jestem z Tobą na każdym kroku. Nie jesteś sam i nie jesteś bezsilny. Jesteś moim ukochanym dzieckiem i wyposażyłem Cię we wszystko, czego potrzebujesz, aby zwyciężyć. Stań mocno w wierze i nie wahaj się, Bitwa już jest wygrana, bo ja zwyciężyłem świat. Chodź w zwycięstwie, moje dziecko, i wiedz, że jestem z Tobą zawsze, aż do końca świata. Teraz, moje dziecko, muszę Ci coś objawić, co wymaga Twojej natychmiastowej uwagi. Ktoś z Twojej rodziny jest na skraju wielkiego wypadku. To imię to drogiej osoby, która mnie słucha. Nie mówię Ci tego, by Cię przestraszyć, ale by Cię przygotować. Wróg zastawił pułapkę, ale daję Ci autorytet, byś odwołał jego plany. Musisz natychmiast się modlić. Nie zwlekaj, bo każda chwila jest ważna. Daję Ci słowa do modlitwy i chcę, abyś wypowiedział je z wiarą i autorytetem. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego Syna. Dziękuję Ci za Twoją miłość, miłosierdzie i ochronę nad moją rodziną. Panie, podnoszę teraz do Ciebie drogiej osoby, która mnie słucha. Proszę o Twoją boską interwencję w jego, jej życiu. Odrzucam każdy plan wroga, który ma na celu wyrządzenie szkody, zniszczenie lub śmierć. Odwołuję każde działanie diabła przeciwko tej osoby, która słucha w imieniu Jezusa. Żadna broń ukuta przeciwko niemu gniej nie ostoi się, a każdy język, który powstanie przeciwko niemu gniej, zostanie potępiony. Ojcze, proszę, aby Twoi aniołowie obozowali wokół tej osoby, która słucha i chronili go ją przed każdym niebezpieczeństwem, widzialnym i niewidzialnym. Ogłaszam, że żaden wypadek, żadna krzywda i żadne zło nie zbliży się do niego gniej. W imieniu Jezusa ogłaszam życie, zdrowie i bezpieczeństwo nad drogiej osoby, która mnie słucha. Okrywam jego, jej życie, umysł, ciało i ducha krwią Jezusa. Niech Twoja krew będzie tarczą ochronną nad nim, nią. Panie, proszę Cię o mądrość i rozeznanie, by prowadziły drogiej osoby, która mnie słucha w każdej decyzji, którą podejmuje. Niech Twój Duch Święty oddali go ją od niebezpieczeństwa i poprowadzi ku bezpieczeństwu. Ogłaszam, że jest otoczony Twoją łaską i miłosierdziem.
Dziękuję Ci, Ojcze, że wysłuchałeś mojej modlitwy i odpowiadasz na nią. Ufam Twojej mocy i miłości. W imieniu Jezusa. Amen. Módl się tą modlitwą z całego serca. Nie lekceważ mocy swoich słów, gdy są zgodne z moją wolą. Słucham i działam w Twoim imieniu. Trwaj w wierze i nie wahaj się, bo ja jestem z Tobą i nigdy Cię nie opuszczę. Jestem Twoim Bogiem i jestem wierny, moje umiłowane dziecko. Jestem tutaj, aby wypowiedzieć błogosławieństwa nad Tobą, nad Twoją rodziną, a zwłaszcza nad Twoim ukochanym członkiem rodziny, tym, którego umieściłem w Twoim sercu. Jestem Bogiem całego stworzenia, tym, który trzyma wszechświat w dłoni, ale jestem także Bogiem, który troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. Widzę Twoje troski, Twoją miłość i Twoje pragnienie ochrony tych, których masz w sercu. Dziś wylewam moje błogosławieństwa nad Tobą i Twoją rodziną i ogłaszam, że żadne zło, żaden wypadek i żadne nieszczęście nie zbliży się do Ciebie ani do Twojego ukochanego członka rodziny. Moja ręka ochrony jest nad Tobą, a moja łaska otacza Cię jak tarcza. Ja, Bóg, któremu możesz ufać, okryję Cię moimi piórami, a pod moimi skrzydłami znajdziesz schronienie. Moja wierność będzie Twoją tarczą i murem obronnym. Nie będziesz się lękać grozy nocy, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która kroczy w ciemności, ani klęski, która niszczy w południe. 1000 upadnie u Twego boku, 10 000 po Twojej prawicy, ale Ciebie to nie dosięgnie. Błogosławię Twoją rodzinę boskim prowadzeniem, abyś mógł kroczyć w moim świetle i podążać drogą, którą Ci wyznaczyłem. Błogosławię Cię otwartymi drzwiami i możliwościami, abyś mógł prosperować we wszystkim, co czynisz. Błogosławię Cię łaską w oczach innych ludzi, abyś znajdował życzliwość i wsparcie, gdziekolwiek się udasz. Błogosławię Cię dziedzictwem wiary, aby przyszłe pokolenia mogły mnie poznać i kroczyć moimi ścieżkami. Do Twojego ukochanego członka rodziny mówię ponownie. Jesteś okryty moją łaską i miłosierdziem. Wyryłem Twoje imię na dłoniach moich rąk i nigdy Cię nie zapomnę.
Jestem z Tobą zawsze, aż do skończenia świata. Błogosławię Cię przyszłością pełną nadziei, abyś wiedział, że mam dla Ciebie plany pełne pomyślności, a nie nieszczęścia. Plany, które dają Ci nadzieję i przyszłość. Błogosławię Cię sercem, które mnie szuka, abyś mógł mnie znaleźć, gdy będziesz mnie szukał z całego serca. Moje dziecko, chcę, abyś wiedział, że te błogosławieństwa to nie tylko słowa, to obietnice, które wypełnię. Jestem Bogiem, który dotrzymuje swojego słowa i uczynię to, co powiedziałem. Zaufaj mi i nie bój się. Jestem z Tobą i jestem z Twoim ukochanym członkiem rodziny. Jestem z całą Twoją rodziną. Moja miłość do Ciebie jest wieczna, a moje zaangażowanie w Twoje dobro jest niezachwiane. Krocz w pewności moich błogosławieństw i wiedz, że działam we wszystkim dla Twojego dobra. Teraz idź w pokoju, wiedząc, że Ty i Twoja rodzina jesteście błogosławieni, chronieni i kochani przeze mnie. Trwaj mocno w wierze, módl się i ogłaszaj moje obietnice nad swoim życiem. Jestem z Tobą zawsze i nigdy Cię nie opuszczę ani nie porzucę. Jesteś moim umiłowanym, a ja jestem Twoim Bogiem. Amen. Amen.